Mądrość ojca Pio.
dwudziestego ósmego grudnia. Pan Jezus za pośrednictwem aniołów zwołuje ubogich i prostych pasterzy, aby się im objawić. Woła także mądrych za pośrednictwem ich wiedzy. I wszyscy, poruszeni wewnętrznym wpływem Jego łaski, biegną do Niego, aby Go adorować. Wzywa również nas wszystkich przez boskie tchnienie i oddaje się nam przez swoją łaskę. Ile razy zapraszał serdecznie również i nas? A jak szybko my Mu odpowiedzieliśmy? Mój Boże, rumienię się i czuję się zawstydzony, mając dać odpowiedź na tak postawione pytanie.
Witajcie. Dzisiaj w kalendarzu liturgicznym mamy święto świętych młodzianków, czyli właśnie tych chłopców, którzy zostali pomordowani przez Heroda w obawie przed Mesjaszem. A ojciec Pio mówi o ubogich, że to właśnie oni, prości ludzie, jako pierwsi dostąpili przywileju oglądania Boga. To dla ludzi, którzy się przyzwyczaili do tego, że to bogaty bardziej się liczy, jest nieco dziwne. Ubodzy wydają się być bardziej otwarci na Boga, ponieważ w swoim życiu, które nie jest skażone bogactwem i troską o jego zachowanie czy pomnażanie, mogą większą uwagę kierować na życie nadprzyrodzone. Bogacze zaś pokładają swoją ufność w bogactwach. Dlatego mówi się czasami o nich, jak bardzo są ubodzy, gdyż jedyną rzeczą, jaką posiadają, są ich bogactwa. Pomimo nich można być ubogim. Perspektywa patrzenia na świat ludzi ubogich nieco przypomina czyste i niezakłamane spojrzenie dzieci, które nieraz Pan Jezus pochwalał. Ludzie pokroju Heroda tak często potrafią wyrządzać wielką krzywdę niewinnym dzieciom. Już nawet nie myślę o wprost tych nienarodzonych.
W różnych częściach świata słyszy się o wielkich nadużyciach wobec tej dziecięcej niewinności. Dzieci niejednokrotnie zmuszane są do ciężkiej pracy ponad ich siły, nieraz do walk z karabinem w ręku, który sam w sobie jest dla nich zbyt ciężki, już nie mówiąc, że zbyt ciężkie dla ich psychiki jest pogodzenie się z tym, co ta broń niesie. Słyszy się o dzieciach zmuszanych do różnych działań przestępczych, czy to do prostytucji. Ich niewinność jest szargana dla korzyści jakichś poszczególnych grup czy osób. Westchnijmy dzisiaj modlitewnie w intencji dzieci, by mogły być dziećmi, by okoliczności nie zmuszały ich do zbyt szybkiego stawania się dorosłymi. Módlmy się, by nie były niszczone, wykorzystywane, ranione. Módlmy się również w intencji dzieci chorych o miłość i siłę dla nich, a także dla ich rodziców lub opiekunów. Nie zapominajmy również o dzieciach, które zmarły, pozostawiając po sobie smutek i cierpienie najbliższych. Módlmy się również w intencji tych osób i instytucji, od których zależy los wielu dzieci, od tych, którzy mają władzę, by, aby nie byli tchórzami jak Herod, który myślał, że jedynym rozwiązaniem jest zastosowanie przemocy, by określenie dobro dzieci nie było tylko pustym, wyświechtanym sloganem, który uzasadnia niejedno łajdackie zachowanie przewrotnych ludzi, lecz by rzeczywiście na to dobro wobec dzieci ktoś zechciał zwrócić uwagę. Rozmyślanie. Fragment Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat dwóch, stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Przygotowanie do rozmyślania. Pan Bóg jest mądrością nieskończoną. Umie ze zła dobro wyprowadzić. Niejednokrotnie jest to dla nas szczególniejszą łaską, co uważamy za nieszczęście. Kto wie, może owe dziadki, które dziś czcimy na ołtarzach i które stanowiły orszak Dzieciątka Jezus, gdyby Herod życia ich nie pozbawił, wołałyby w chwili męki Pana Jezusa: niech będzie ukrzyżowany. Ileż z nich może zagubiłoby się na wieki.
Akt wiary. Boże mój, wierzę, że jesteś przy mnie obecny i z całą miłością oddaję Ci cześć. Akt skruchy. Panie, z powodu moich grzechów powinienem być teraz w piekle. Dobroci nieskończona, żałuję z całego serca, że Cię obraziłem. Akt prośby o światło. Mój Boże, przez miłość Jezusa i Maryi daj mi światło podczas tej modlitwy, abym z niej odniósł pożytek. Odmówmy trzykrotnie zdrowaś Maryjo, aby Maryja wyprosiła nam światło na czas tej modlitwy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Prośmy także o wstawiennictwo i opiekę świętego Józefa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prośmy naszego Anioła Stróża. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prośmy również świętego naszego patrona. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże mój, kocham Cię z całego serca i chcę wypełnić we wszystkim Twoją świętą wolę. Medytacja. Skoro mędrcy złożyli Dzieciątku Jezus dary, anioł we śnie przestrzegł ich, by nie wracali do Heroda, jak mu to przyrzekli, lecz inną drogą wrócili do swych krain.
Okrutny władca w obawie, by Jezus państwa go nie pozbawił, widząc, iż mędrcy nie dotrzymali słowa, bardzo się rozgniewał i rozkazał zabić wszystkie dzieci w Betlejem i okolicach tego miasta, do dwóch lat liczące. Pozabijał wszystkie dzieci. Zatrzymaj się, aby rozważyć głębię wyroków Bożych. Jeśli się na zbrodnię Heroda patrzymy ludzkim okiem, to nie można sobie wytłumaczyć, jak Pan Bóg, ten Ojciec kochający, mógł patrzeć na tyle matek zbolałych, na to, iż całe miasto wraz z okolicą spłynęło krwią niewinną. Należy jednak pamiętać, że Pan Bóg jest dobrocią nieskończoną i może ze zła dobro wyprowadzić. Niejednokrotnie to jest szczególną łaską, co my nazywamy nieszczęściem. Ileż z tych dziatek, gdyby zostały przy życiu, miałoby wiele do cierpienia, a może niejedno z nich zgubiłoby się na wieki. Może niejedno byłoby świadkiem męki Pana Jezusa i wraz z innymi Żydami wołałoby: niech będzie ukrzyżowany. Śmierć zaś, jaką owe dziatki poniosły z przyczyny Pana Jezusa, zapewniła im wieczne zbawienie. Utworzyły one orszak Bożego Dziecięcia i swymi maleńkimi palmami przybrały kołyskę niepokalanego baranka. To też według świętego Augustyna Herod nie mógłby nigdy życzliwością tak dopomóc owym błogosławionym dziatkom, jak przez nienawiść im dopomógł. Wysławiaj owe dziatki ukochane, które uczciły Pana Jezusa przelaniem krwi swojej i nie mogąc głosić ustami narodzenia Syna Bożego, swą śmiercią je zwiastowały. Ty zaś bądź o tym przeświadczony, że wszystko, co zapewnia ci szczególną wieczność, jest wielką łaską, choć może pozornie zdaje się być klęską i nieszczęściem. Gdy w Judei wykonywano bezbożny wyrok na niewinnych dziatkach, dziecięciu Jezus już niebezpieczeństwo nie groziło. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy oni odjechali, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On zaś wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu.
Rozważ, jak musiało cierpieć dziecię Jezus na widok okrucieństwa, jakiego się Herod dopuścił z jego powodu na owych dziatkach niewinnych. Każdy nóż, co je przebijał, ranił serce Pana Jezusa. Nareszcie zapadł wyrok na sprawcę tego barbarzyństwa. Herod, okryty hańbą za taką rzeź straszliwą, stał się przedmiotem obrzydzenia i zgrozy dla wszystkich. Choć skądinąd przyczynił się do tego, iż wieść o narodzeniu Mesjasza bardziej się jeszcze rozeszła. Śmierć bowiem tylu dziatek była jej głośnym świadectwem. Pan Bóg wreszcie dopuścił na Heroda ciężką, ohydną chorobę. Pożerany żywcem przez robaki wydawał fetor nieznośny. Było to preludium owego karania, jakie miał może wiecznie w piekle ponosić. Oto nieszczęsny stan, do którego przywiodła Heroda nieporządna chęć panowania. I ty zastanów się, czy jaka namiętność cię nie opanowała. Może pycha, zazdrość, gniew. I postanów sobie nigdy nic nie przedsiębrać, gdy namiętności w twym sercu się burzą. Proś Boga za orędownictwem świętych młodzianków, byś postanowienia tego dopełnił. Boże mój, którego chwałą niewinni męczennicy głoszą dziś nie ustami, lecz śmiercią swoją, wyniszcz we mnie wszelkie występki, abym do wiary, jaką ustami wyznaję, dołączył życie cnotliwe. Spraw to dla miłości Pana Jezusa, Twego boskiego Syna i Najświętszej Panny Maryi, mej ukochanej Matki. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję Wam za wspólne rozmyślanie. Jeszcze dziś udało nam się spotkać. Nie jestem jednak pewien, czy nasze spotkanie zakończyć słowami do jutra, czy raczej powinienem powiedzieć do następnego spotkania. Ostatnio tłumaczyłem, co mam na myśli. Zatem powiem tylko krótko, życząc Wam dobrego dnia. Szczęść Boże! Hej, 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 hej. Szczęść Boże!